Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy sobie znowu o szabli i to, o czym chciałbym Wam powiedzieć, to takie mocno nieoczywiste zagadnienie jak prowadzenie natarcia w szabli z uwzględnieniem zasady primum vivere, czyli konwencji szablowej używanej w nowoczesnej szermierce klasycznej, czyli w MCF. Na początku rzecz oczywista, mamy chwyt szablowy. Natarcie rozpoczynamy zawsze wypychając do przodu szpic broni kciukiem. Tak. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak dokładnie trzymać broń i zwłaszcza szablę, zapraszam na zaprzyjaźniony kanał Miss Fencing. Jak zawsze. Tam również omawiane są podstawy. Stoimy w postawie, wyprowadzamy natarcie powiedzmy na głowę. Hop. I tyle. I to jakby jest jasne. Możemy <laughs> zakończyć. Dziękuję. Wiecie, jak wyprowadzamy natarcia w szabli. Słuchajcie, oczywiście w walce na zawodach lub w walce pojedynkowej ta sytuacja nigdy nie jest aż tak idealna. Tam akurat przeciwnik wchodzi w zasięg, cofa się, macie jakiś problem, jesteście wybici z rytmu po poprzednim zwarciu i tak dalej, i tak dalej. To nigdy nie jest tak wyidealizowany ruch. Ale co jest w ogóle istotne, jeżeli mówimy o natarciu? W MCF i w szermierce, ogólnie w każdej szermierce, która odwołuje się do realizmu, czyli chcąc się odwołać do pojedynku, musimy pamiętać o tym, że przeciwnik musi nasze natarcie widzieć. Jest to swego rodzaju paradoks, dlatego że gdyby tak zastanowić się bardzo prosto, to najlepiej by było, gdyby przeciwnik naszego trafienia nie zauważył, a my byśmy trafili. I oczywiście, gdybyśmy go trafili, wycofali się, a on dopiero wtedy by się obudził, to w porządku, ale rzadko trafia nam się na zawodach przeciwnik, który śpi. W związku z tym najczęściej będzie to wyglądało inaczej. Wyprowadzicie jakieś trafienie, przeciwnik go nie zauważy, zorientuje się w ostatniej chwili, nie zdąży już podjąć żadnej akcji obronnej, wyprowadza swoje natarcie, a w zasadzie formalnie rzecz biorąc przeciwnatarcie, czyli mamy dubla, trafienie obopólne lub równoczesne, w zależności od tego, jak zostanie ono rozsądzone konwencyjnie, ale tak czy tak nie jest to dobra sytuacja.
Chcielibyśmy trafić na czysto, chcielibyśmy trafić i trafienia nie otrzymać. W związku z tym musimy prowadzić nasze natarcie w taki sposób, żeby przeciwnik się przed nim bronił, ale żeby mu się to nie udało. Popatrzcie, jeżeli rozpocznę ruch natarcia w następujący sposób. Wiecie, że nacieram, widzicie mój kosz, tak? Widzicie broń, będziecie się bronić przed tym natarciem. Jeśli natomiast rozpocznę natarcie w ten sposób, może się zdarzyć, że ten ruch zostanie odczytany jako zaproszenie, tak? Oczywiście tam nie ma tego zatrzymania, zatrzymuję się, żeby wam go pokazać. Czyli opuszczam broń, ewentualnie opuszczam broń i prowadzę jakieś inne cięcie. Teraz w pojedynku mój przeciwnik może się obudzić za późno, jeśli tak zrobię. Dostanę trafienie również. Obaj jesteśmy trafieni źle. Na zawodach natomiast sędzia nie odczyta mojego natarcia tak, jakby ono zaczęło się już tutaj. Pokażę to z boku, będzie to lepiej widoczne. Tak? Poprawne natarcie, wszystko w porządku. Sędzia od początku ruchu w przód odczytuje to jako natarcie. Przeciwnik widzi, że to natarcie, broni się, przeciwnaciera, no coś tam robi. Natomiast jeżeli zaczynam od opuszczenia kosza, tak, dopiero gdzieś w tym momencie sędzia bądź przeciwnik mogą postrzegać to jako natarcie moje. Co to oznacza? To oznacza, że możemy skończyć walkę z trafieniem równoczesnym, ukarani utratą punktów, walka przegrana. W pojedynku, jak już powiedziałem, skończy się to tak jak trzeba. Czyli obie osoby zostaną trafione. Jak tego uniknąć? Pamiętajcie, że to, co postrzega zarówno przeciwnik, jak i sędzia, to dużo bardziej kosz broni niż szpic broni. Więc ze wszystkich możliwych powodów, wychodząc cięciem, co prawda rozpoczynamy kciukiem i szpicem broni, ale równocześnie podąża za nim kosz. To samo przy pchnięciu. Pchnięcie prowadzimy tędy, a nie tędy.
Ma to jeszcze jedną zaletę, znowu z punktu widzenia walki realnej, pojedynkowej. Jeśli prowadzę, znowu wracam do tego pchnięcia, jeśli prowadzę pchnięcie tędy, przeciwnik zdecyduje się na przeciwnatarcie, jednym krótkim ruchem ręki przechodzę do zasłony, odpowiadam, tak? Czyli stoję sobie w postawie, rozpoczynam pchnięcie, przyjmuję po drodze zasłonę, trafiam, tak? Jeszcze raz, spróbuję wolniej, zaczynam pchnięcie, przechodzę do zasłony, trafiam. To samo będzie tyczyło się wszystkich pozostałych natarć. Natarć, które będą prowadzone tutaj, tak, wysoko raczej niż stąd. Podobne zasady rządzą natarciami w szpadzie, ale tam już oczywiście konwencja w ogóle Was nie uratuje bez względu na wynik walki, znaczy na rodzaj tego trafienia, tego dubla, który się zdarzył. Natomiast też trzeba będzie tą broń prowadzić odpowiednio, ale o tym sobie powiemy kiedy indziej. Ok, podsumowując. Przy poprawnym natarciu broń zaczynamy, wypychamy broń kciukiem, startuje szpic broni, razem z nim kosz. Natarcie idzie raczej wysoko niż nisko, jest to dużo bezpieczniejsze. Oczywiście, słuchajcie, od każdej, każdej zasady w szermierce znajdą się jakieś wyjątki. Możecie na przykład celowo wyprowadzić natarcie nisko, żeby sprowokować działanie ze strony przeciwnika. Mogę zdecydować się na niskie pchnięcie, oczekując przeciwnatarcia, po to, żeby je wybrać, czy piątą, czy pierwszą, czy w dowolny inny sposób. Nie wiem, drugą też mogę, przeciw drugą w zasadzie. Tam jest bardzo wiele sposobów. Ale podstawowy sposób przyjmowania natarcia jest taki, jak opisałem. Mam nadzieję, że do czegoś Wam się to przyda. Będziecie mieli troszeczkę mniej dubli na zawodach, a im mniej, tym lepiej. To już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że do czegoś Wam się to przyda. Bardzo dziękuję, że byliście tutaj ze mną. Jak zawsze subskrybujcie, włączajcie notyfikacje, oglądajcie i przede wszystkim ćwiczcie. Mam nadzieję, że już niedługo spotkamy się na sali treningowej. Miłego dnia.